Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, bracia i siostry, dzisiaj bez słowa Pisma Świętego. Ale chciałbym się podzielić swoją radością, że w cudzysłowie dzięki pandemii mogę zrealizować gdzieś swoje, może nie marzenie, ale pragnienie. Moim pragnieniem było, żeby pójść na Jasną Górę, wrócić samemu, z całym bagażem na plecach. Z racji, że w tym roku nie organizujemy pielgrzymek na Jasną Górę, mam zamiar samemu wyruszyć przed tron Czarnej Madonny. Dlatego, bracia i siostry, proszę Was, nie trzymajcie za mnie kciuków, tylko módlcie się, abym szczęśliwie doszedł do naszej mamy na Jasną Górę. W komentarzach, czy na YouTubie, czy na Facebooku, czy w prywatnych wiadomościach piszcie mi intencje, które chcielibyście, żebym zaniósł przed tron naszej mateczki. Można też u mnie zamówić mszę świętą. Oczywiście będę starał się codziennie odprawić mszę świętą, aby karmić się żywym Chrystusem ukrytym w Najświętszym Sakramencie. I do zobaczenia. Do zobaczenia. Myślę, że z niedzielnym słowem, może z trasy, bo nie wiem, ile będę musiał poświęcić czasu, żeby dojść przed tron Czarnej Madonny, ale zostawiam to wszystko Panu Bogu. Na Jego chwałę. Z Panem Bogiem.